Siemanko, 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 ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Gry o Tron. Co się tutaj wyprawia? Jesteśmy na statku.
You smell that? We're almost there, Beskha. Let's have a look.
Aha. Tu już się prują do siebie. Co wy tutaj robicie, koledzy, co?
Save your lovemaking for below deck.
They listen to you.
Później się pobijecie na brzegu.
Barely. But what happens if your Lord Brother decides he's the one in charge once we're at Ironrath?
O ile tamci nie zdążą, nie?
Do you expect them to follow his orders? Or will it be you commanding them? They don't know him. And Lord sounds an awful lot like a master.
Doesn't matter if Roderick's lord of our house. These are my soldiers to lead.
Huh? You may want to start by telling them your brother's not to be harmed.
Chyba najlepszy wybór, nie?
He hasn't had a chance to win them over like you have.
Hmm. Point taken.
No, już prawie na miejscu, faktycznie. Tam jakieś złe chmury są, ale to chyba nic groźnego.
Hmm. That's odd.
<laughs>
Port's quiet. No guards. Hardly any ships.
Maybe they're all off fighting one of your king's wars.
Could be.
Or could be we'll have a fight on our hands.
Nie, coś tam nie pasuje. Ostatnio słyszeliśmy.
I'll let the others know.
Right.
Przygotujcie się. Bo możliwe, że będzie przypał.
Oh, this couldn't be easy, could it?
Właśnie tak. Co mi tak ścięło grę, co? Halo? A, okej, <laughs> okay, rozumiem. Ładuje się kolejny... Nie, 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 dobra, dobra. Po prostu przejście.
So, this is Westeros.
Ugly and small.
Fucking freezing, too.
I said you'd be paid. I never said you'd be warm.
No, są ludziki. No i są i nasi. Siema.
Asher. Thank the gods you've made it back.
<laughs>
You've looked better.
We've no time for small talk, brother. Hope you're ready for a fight. Lord knows you're coming. He sent men to intercept you. We need to hurry.
Been stuck on a boat for weeks. Could use a good fight.
W sumie nie przedstawiliśmy go, ale okej.
What?
No dobra. Czyli zaczynamy. Oho!
Get that gate open!
Jeszcze z kuszami tu napierdzielają. I mamy przesrańca.
Nie weźcie wy tam dookoła, obiegnijcie, to wbicie jakoś do środka, na pewno się da.
It's been a while since I killed any White Hills.
Alright. Dziękuję, pozdrawiam. Teraz bez... Bez walenia się, trzeba wszystko pozabijać. O, dobry koksu. Dawaj, działaj, działaj, działaj. Jeszcze musisz. No dzięki, wiesz?
Asher! You have to get out of there!
Ja pierdzielę.
Looks like it's up to us.
No super, po prostu.
Asher!
Idealnie.
Raise the gate! They've got us outnumbered.
Dawaj, dawaj, dawaj. A już Q kliknąłem z przyzwyczajenia tak od razu, nie? Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
We have to get out of here.
Wbijać do środka. Kuźwa, albo nie wbijać, ja pierdzielę.
It's
Serio nie mamy jak kuszników zabić czy coś?
The gate will fall without one of us holding it.
Pierdzielę.
One of us has to stay.
Ha, no przypał. Kto ma zostać na polu bitwy?
Asher! Come on! Don't you dare leave me, Asher! I came all this way for you!
My lord, you must hurry! We cannot lose you!
Fuck, to o tą decyzję chodziło.
You must lead!
Ja pierdzielę.
My lord, you have to get out of there!
Ja pierdzielę.
Die now! We need you!
Dobra, zostań, zostań.
Let me save your life and our house.
Iron from ice, brother.
Iron from ice. I'll hold them off.
But my lord, you can't!
Asher is your new lord.
Yes, my lord. Rodrik! Go! Take as many of them as you can with you!
Trudno, no ale co poradzę, nie? Dawaj, rżnij ich jak leci, po prostu po kolei. Każdego, każdego, każdego. Ja tutaj klikam po kolei. Da- o, dawaj. No, dzięki. Dawaj, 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 dawaj. Po prostu ubij kogo dasz radę. Ech, siłowanko.
Strasznie z dupy to zrobili, ale... Ale cóż. A, koniec epizodu. Ja pierdzielę, krótki strasznie był. <sighs> Tak, tak, tak. No to widzę, że praktycznie pół na pół zostawiali. Dobra. No nic, no nic, no trudno po prostu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W kolejnym epizodzie zobaczmy jeszcze sobie małe spoilerki. A, nie będzie spoilerków dzisiaj. Dobra, dobra, trudno. Po prostu wybraliśmy Ashera. Asher dobry wojownik. I tak się jego będą wszyscy słuchali. No trudno, no tak wybrałem. Nieważne, nieważne, nieważne. Ej, to co? To czekamy na kolejny epizod. Zobaczymy, jak sobie Asher tutaj poradzi w dalszej walce. Ciekaw jestem, jak to Telltale Games rozwiąże tą sytuację, skoro zawsze jak jest wybór, żeby kogoś wybrać, to i tak druga osoba zawsze ginie. Chyba że oni chcą rozkminić taki bajerek, że zostawią Ashera, tylko po prostu jak coś, coś by się działo, to po prostu by robił za właśnie naszego kolegę, który właśnie zginął. Dobra, dobra. Krótszy odcinek dzisiaj, ale widzicie dlaczego, po prostu nagle nam się epizod skończył. Znowu, znowu natrafiłem na ostatnią scenę, która kończy wszystko. Ale dobra, jak wyjdzie kolejny epizod i będzie spolszczenie, od razu dla was nagrywam. Także czekajcie na kolejny odcineczek. Ja wam dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o łapkę w górę, o udostępnieniu na fejsie. Na razie i cześć. Hej!